Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kruk. Chcę was zaprosić na kolejny odcinek z gry Minecraft y, na nieskończonym świecie. Oczywiście dzisiaj będziemy kontynuować ym, budowanie ym, miasta. I oczywiście dzisiaj go nie skończymy, go sobie, znaczy tą budowlę, co dzisiaj zacząłem, sobie dokończę poza materiałem, żeby was nie nudzić. Ym, co dzisiaj będziemy ciekawego robić? Jak mówiłem, już będziemy robić ym, jeden budynek. Oczywiście to już zacząłem następne, lecz je, ich nie dokończę w tym odcinku. Mm. Następny możliwe, że będzie o wiele, wiele, wiele dłuższy. Mm, co będzie skutkować tym, że będę miał więcej roboty, ale będzie git. Mm, to oczywiście jest... Ym, będzie ten hotel oczywiście na, obok biblioteki. A sam mm, będę robił w następnym odcinku co? Zamek. Że te mury będę zaczynał robić. One będą na wysokość bodajże, nie wiem, dziesięciu, jedenastu bloków. Co będzie się przekładało na to, że będę musiał <laughs> bardzo dużo cegieł użyć. Trochę pochodni przy okazji, żeby oświetlić w środku. Ale według mnie będzie warto. Mm, no. To życzę miłego oglądania. Odezwę się pod koniec, żeby tam coś jeszcze powiedzieć od siebie. Więc miłego oglądania życzę.
I powiem tak, normalnie bym tego wybuchu uniknął i uniknął przy okazji zniszczenia y, większej y, części tego budynku. Lecz po prostu miałem wtedy załączoną muzykę na drugiej aplikacji i dlatego nie słyszałem. Tak samo nie słyszałem tej ym, wiedźmy, co zaraz we mnie rzuci potką. No, ale tak ogólnie to dalej już wszystko normalnie y, przebiegało. Naprawiłem tą ścianę oczywiście tymi materiałami, co miałem pod ręką, bo oczywiście bloku kości nie mam. Za bardzo. Mm, więc tutaj pomyślałem, że cobblestone będzie idealny. Tu oczywiście trochę pozłatałem ym, podłogę i ścianę. Tu oczywiście takie jakby przedłużki zrobiłem yy, i tu zacząłem robić okna pionowe, żeby yy, zaoszczędzić materiałów. No i coś takiego wyszło. Oczywiście yy, w następnych odcinkach będę starał się co innego zrobić, a nie cały czas te budynki. Ale nie obiecuję. Jak mówiłem, ym, Albo jak dopiero powiem. Y, w tych odcinkach umownych, co mówiłem, y, chyba w tamtym w poprzednim odcinku albo jeszcze, jeszcze w poprzednim, y, że za kilka odcinków będę kończył. Nie będę kończył za kilka odcinków, bo chcę zrobić sobie to na wizji. Oczywiście y, dachy i tak dalej będę robił poza wizją, żeby wam mm, po prostu, <laughs> żeby po prostu monotonne nie było. A tak to się czasem trochę buduję, coś poprawię i na pewno muszę niektóre dachy zmienić. Ale zobaczymy później. Mm, dobra. To ja już się nie odzywam. Widzimy się w następnym odcinku. A macie jeszcze ponad minutę oglądania, więc trzymajcie się, no i cześć.